Kilka osób najbardziej spragnionych wiedzy na temat cmentarza żydowskiego na Podłężu wzięło udział w wycieczce organizowanej przez Muzeum Miasta Jaworzna. Na miejscu szczegółowych informacji dotyczących historii i symboliki, jaką można odnaleźć w tym miejscu, udzielała Barbara Stanek.
W przypadku siedmioramiennego świecznika, czyli sławnej menory, ponieważ jest to świecznik neutralny, może być zarówno na grobie mężczyzny, jak i kobiety. O tyle trzy pięcioramienne zawsze symbolizują grób kobiecy.
Na co dzień cmentarz jest zamknięty na kłódkę, ale po uprzednim ustaleniu terminu można go odwiedzać. Ma to zapobiec m.in. aktom wandalizmu, stąd też oplatający cmentarz wkoło drut kolczasty. Na cmentarzu znajduje się ponad 300 macew, nie da się jednak jednoznacznie stwierdzić, ile osób zostało na nim pochowanych. Cmentarz został założony w drugiej połowie XIX wieku. Najstarszy znany nagrobek pochodzi z 1884 roku. W 1995 roku ówczesne władze Jaworzna odsłoniły tam tablicę upamiętniającą jaworznickich Żydów. Jednym z ciekawszych aspektów wycieczki było wytłumaczenie przez Barbarę Stanek symboliki nagrobnej. Na wielu grobach można znaleźć wyryte symbole m.in. lwa czy choćby dłoni. Czasami nagrobki opisują także powód śmierci osób. Można znaleźć np. nagrobki informujące o tym, że żydowskie małżeństwo zostało zamordowane. Cmentarz jest uczęszczany przez rodziny pochowanych w tym miejscu Żydów. Cała wycieczka trwała ponad godzinę. Dla osób spragnionych wiedzy historycznej Muzeum Miasta Jaworzna przygotowało specjalną publikację dotyczącą cmentarza, którą można nabyć w siedzibie placówki.